Pociąg PLK z Przemyśla do Warszawy Wschodniej przybędzie z opóźnieniem około 10 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie, za opóźnienie osoby oczekujące uprzejmie przepraszamy.
Opóźnienia pociągów to jeden z najpoważniejszych problemów na kolei. Pociągi, które nie dojeżdżają na stację na czas, zniechęcają podróżnych do wyboru tego rodzaju transportu. Czemu pociągi się spóźniają? Czy jest to wina przewoźników, zarządcy infrastruktury czy czynników zewnętrznych, na które nie ma wpływu? W tym odcinku wyśledzimy najczęstsze przyczyny opóźnień pociągów i sprawdzimy, czy są sposoby, by im zaradzić. Tym razem opóźnienie nie jest duże. Przyczyną jest najprawdopodobniej drobny incydent na trasie lub miejscowe ograniczenie prędkości. Infrastruktura kolejowa działa jednak niczym cały organizm. Drobne opóźnienie jednego składu może spowodować zawirowania w rozkładzie jazdy, a w efekcie opóźnienia następnych pociągów. Sytuacja komplikuje się, bo opóźnienia nakładają się jedne na drugie, a ich czas się wtedy wydłuża.
Najczęstsze przyczyny opóźnień pociągów są spowodowane awariami technicznymi, zakłóceniami spowodowanymi wydarzeniami zewnętrznymi typu wypadki, wydarzenia, kradzieże lub też warunkami pogodowymi, które są specyficzne dla każdej pory roku.
Urząd Transportu Kolejowego policzył, ile pociągów nie dojechało na czas w 2010 roku. Okazało się, że suma wszystkich spóźnień wyniosła ponad 140 tysięcy godzin. Brzmi to nieprawdopodobnie, ale z prawie 1,5 miliona uruchomionych w ubiegłym roku pociągów, co czwarty nie przyjechał na czas. Drobnych opóźnień nie przekraczających jednej godziny zanotowano najwięcej – 370 tysięcy przypadków. Blisko 11 tysięcy pociągów dojechało ponad godzinę później, a aż 4 tysiące spóźniło się ponad 2 godziny. Co było ich przyczyną?
Zimą nagłe, intensywne opady śniegu, silne wiatry, a dla pory letniej przede wszystkim burze, trąby powietrzne.
Punktualność pociągów ograniczają też awarie taboru, uszkodzenia elementów infrastruktury czy kradzieże sieci trakcyjnej. Wszystkie opóźnienia są notowane przez pracowników dyspozytury Polskich Linii Kolejowych. W 2010 roku na sieci Polskich Linii Kolejowych za najczęstsze przyczyny opóźnień uznano oblodzenie sieci trakcyjnej, pękanie szyn, kradzież sieci trakcyjnej, wypadki na przejazdach, awarie taboru.
Atak zimy. PKP przegrywa z zimą. Ponad 400 pociągów opóźnionych. Tak brzmiały tytuły artykułów w prasie i internecie, które opublikowano zimą na przełomie 2010 i 2011 roku. Wszystkie dotyczyły tego samego – gigantycznych opóźnień na kolei. Tylko jednego dnia, 17 grudnia, odwołano 84 pociągi, a ponad 190 zostało opóźnionych. Przyczyną były trudne warunki atmosferyczne. Temperatura oscylowała wokół zera, przez co zamiast śniegu padała marznąca mrzawka. Powodowało to oblodzenie sieci trakcyjnej i uniemożliwiło normalne prowadzenie ruchu pociągów. Psuły się też elementy infrastruktury kolejowej. Gromadząca się w rozjazdach woda zamarzała, uniemożliwiając przestawienie zwrotnicy.
Zdarzenia, jakie miały miejsce zimą 2010 na 2011, mają miejsce z reguły przy nagłych załamaniach pogody, gdyż jest to uzależnione od skali nasilenia zjawiska, które się przekłada bezpośrednio na stan techniczny infrastruktury kolejowej, ale też i stan taboru.
Do ratowania sytuacji zostały wysłane 23 pociągi sieciowe, a pracownicy PKP Energetyki ręcznie skuwali lód z sieci trakcyjnej na blisko 200 kilometrach linii. Duża wilgotność powietrza powodowała, że psuł się również nowoczesny, naszpikowany elektroniką tabor. W 2010 roku dużo opóźnień pociągów było spowodowanych przez burze. Utrudnienia zanotowano m.in. na linii Warszawa-Radom i Warszawa-Kutno, a także na centralnej magistrali kolejowej.
W trakcie burz mamy do czynienia z silnymi opadami deszczu. Utrudniona jest widoczność semaforów. Przewracane są drzewa na sieć trakcyjną, na torowiska. Mamy czasami też uszkodzenia urządzeń automatyki kolejowej, szczególnie urządzeń elektronicznych. Wprowadzane są wtedy procedury awaryjnego prowadzenia ruchu.
Wyładowania atmosferyczne najczęściej zakłócają pracę urządzeń elektronicznych. Jeśli nie dojdzie do poważnych przepaleń, usterki są usuwane szybko, a opóźnienia nie są duże. Gorzej jest, jeśli awaria sprzętu elektronicznego jest poważna, tak jak to miało miejsce pod koniec sierpnia w lokalnym centrum sterowania w Opalenicy na linii E20. Na skutek przepalenia sterowników padł tam system komputerowy. Jego reaktywacja zajęła ponad 50 godzin. W efekcie opóźnionych zostało 147 pociągów, łącznie o ponad 15 tysięcy minut.
Wyładowania burzowe oddziałują w sposób bezpośredni bądź pośredni na urządzenia automatyki kolejowej. Energia wyładowań przenika do rozległych sieci kablowych i może powodować przekroczenie poziomów ochrony tych urządzeń.
Częstym powodem opóźnień pociągów są również pękające szyny. Dochodzi do nich pod wpływem gwałtownych zmian temperatury, zarówno zimą i latem. Gdy temperatura gwałtownie spada, stal, z której wykonane są szyny, kurczy się, także w najsłabszym miejscu może dojść wtedy do pęknięcia. Latem zachodzi zjawisko odwrotne. Upały powodują, że materiał wydłuża się, powstaje wówczas zagrożenie wyboczeniem toru. W obu przypadkach wada szyny może prowadzić do ograniczenia prędkości nawet do 20 km na godzinę lub w szczególnie niebezpiecznych sytuacjach do całkowitego wstrzymania ruchu pociągów. Ograniczenia prędkości są wprowadzane również w sytuacji, gdy dojdzie do usterki systemu sterowania ruchem kolejowym, zarówno urządzeń zamontowanych w torach, jak i tych w kabinie maszynisty.
Najczęściej mamy kłopoty z uszkodzeniami urządzeń obwodów kontroli niezajętości, także czujników włączających sygnalizację przejazdową. Największe zagrożenie i skutki mogą wynikać z uszkodzeń elektronicznych i komputerowych urządzeń sterowania.
Gdy na szlaku Warszawa-Falenica, Warszawa-Wawer nieprawidłowo działały trzy kolejne semafory samoczynnej blokady liniowej, dopuszczalną prędkość pociągów zredukowano do 20 km na godzinę. Spowodowało to około 15-minutowe opóźnienia. Dłuższe, trwające ponad 30 minut poślizgi w czasie, najczęściej spowodowane są awarią taboru. Wtedy przewoźnik podstawia skład zastępczy lub inaczej organizuje ruch pociągów. Jednak stracony czas trudno jest wtedy nadgonić.
W większości przypadków uszkodzenia urządzeń automatyki kolejowej są miejscowe. Ograniczenie prędkości ruchu również jest miejscowe, lokalne. Najbardziej dolegliwe uszkodzenia mogą wystąpić przy urządzeniach komputerowych bądź urządzeniach lokalnych centrów sterowania. Ale mamy zawsze procedury awaryjnego prowadzenia ruchu.
Opóźnienia pociągów to również efekt kradzieży elementów infrastruktury. Złodzieje uszkadzają kable zasilające urządzenia automatyki kolejowej, a nawet tną znajdującą się pod napięciem sieć trakcyjną. Uniemożliwia to prowadzenie ruchu lub wymaga ograniczenia prędkości, a to odbija się na czasie przejazdu pociągów.
Kradzieże infrastruktury kolejowej są bardzo niebezpieczne dla ruchu pociągów, dlatego że w chwili kradzieży dochodzi do zatrzymania ruchu pociągów na danym torze, gdzie doszło do kradzieży. Podróżni, którzy denerwują się w pewien sposób na opóźnienie pociągu, mogą próbować wychodzić na ten tor czynny, drugi tor i w związku z tym zachodzi niebezpieczeństwo tego, że może dojść do wypadku.
Odrębną kategorię stanowią opóźnienia spowodowane wypadkami na torach.
W przypadku wystąpienia zakłócenia ruchu pociągów spowodowanym przez wypadek, wydarzenie, podstawową procedurą jest powiadomienie służb ratowniczych zewnętrznych, czyli policja, pogotowie ratunkowe, Straż Pożarną. Po stronie kolejowej powiadomienie zwierzchników poszczególnych szczebli zainteresowanych, służby ratownictwa technicznego oraz podanie do wiadomości uprzedzenie przewoźników.
Potrącenie człowieka na odcinku linii Łódź-Kutno spowodowało ponadgodzinne opóźnienie. Na tym odcinku linia jest jednotorowa, a pociąg, który brał udział w kolizji, z miejsca zdarzenia może odjechać tylko za zgodą służb będących na miejscu, czyli policji i prokuratury oraz Kolejowej Komisji Powypadkowej po ustaleniu okoliczności wypadku. W związku z tym inne pociągi musiały pojechać objazdem. Tam, gdzie przepustowość linii jest ograniczona, a ruch duży, opóźnienia są szczególnie dotkliwe. Jedno opóźnienie pociągnie za sobą następne. Przykładem jest linia średnicowa w Warszawie, po której odbywa się jednocześnie ruch regionalny, jak i dalekobieżny. Podobna sytuacja jest też na głównych liniach na Śląsku oraz w Trójmieście.
Opóźnienia na linii średnicowej mogą się przekładać na opóźnienia innych pociągów na terenie całego kraju.
Na spiętrzenie opóźnień pociągów w większym stopniu narażone są linie jednotorowe oraz wszelkiego rodzaju wiadukty, mosty i obiekty inżynieryjne. Sieć kolejowa jest jak cały organizm. Nawet kilka minut spóźnienia jednego pociągu może wywołać lawinę kolejnych opóźnień. Chociaż na zawirowania w rozkładzie jazdy spowodowane warunkami atmosferycznymi zarządca nie ma wpływu, to jednak można minimalizować skutki takich sytuacji. Trudne warunki pogodowe są wtedy sprawdzianem dla organizacji ruchu kolejowego i wdrożonych procedur.